Stawianie baniek to sposób leczenia, który kojarzy nam się z naszymi babciami. Tak naprawdę jednak wywodzi się on z tradycyjnej medycyny chińskiej. Stawianie baniek to nic innego, jak tworzenie w niej podciśnienie, które zasysa powłoki skóry i tworzy kontrolowane podbiegnięcia krwawe, wynaczynienia krwi. Tradycyjnie na raz stawia się od piętnastu do trzydziestu baniek. Zazwyczaj na plecach, bokach lub klatce piersiowej. Bańki dzielimy na te stawiane na gorąco oraz te, które stawia się na zimno. Oba typy wykonane są ze szkła. Bańki ogniowe uważa się za skuteczniejsze od próżniowych, które są ich nowszą formą wyposażoną w specjalny zawór. Bardziej tradycyjną wersją baniek zimnych są bańki chińskie wykonane z gumy i tworzące efekt zassania poprzez naciśnięcie. Jedną z głównych zalet stosowania baniek jest poprawa odporności organizmu i stymulacja systemu immunologicznego. Połączenie leczenia farmakologicznego z bańkami poprawia odporność nawet o sto pięćdziesiąt sześć procent. Miesiąc terapii bańkami może zredukować przewlekłe stany bólowe aż o trzydzieści cztery procent. Już po trzech miesiącach ta liczba zwiększa się aż do pięćdziesięciu dziewięciu procent. Działa to świetnie w przypadku ludzi cierpiących na reumatyzm, ale również sportowców zmagających się z bólami i kontuzjami. Badania wykazały, że stawianie baniek pozytywnie wpływa na leczenie i zapobieganie zawałom serca, zatorom tętnic, arytmii i chorobom naczyniowo-krążeniowym. Bańki to świetny sposób również na bóle głowy. Pacjenci, którzy próbowali tego rodzaju terapii trzy R sześć A Z w ciągu dwudziestu ośmiu dni, zmniejszyli częstotliwość migren o sześćdziesiąt sześć procent, co zostało przeliczone na dodatkowe dwanaście dni bez bólu w skali miesiąca. Masaż bańkami chińskimi, które powstają z gumy, ale także ciśnieniowymi, znany jest ze swoich właściwości redukujących celulit. Mimo że bywa bolesny, jego efekty porównywane są z drogimi zabiegami za pomocą zaawansowanych urządzeń, jest on jednak tańszy i każdy może przeprowadzić go samodzielnie w domu. Bańki potrafią też wyleczyć zapalenia układu oddechowego. Mobilizują one układ odpornościowy, usprawniają krążenie krwi i dostarczanie tlenu do komórek, a także pobudzają mechanizmy niszczące wirusy oraz bakterie.